Oto Nowa Elektro, jedna z największych hurtowni elektrotechnicznych w Polsce. Firmie przyświeca motto Przyjazna strona biznesu, które towarzyszy jej od trzydziestu lat działalności. Firma Nowa Elektro, do niedawna kojarzona z nazwą Nowa France, została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez Mariana Nowaka.
Przedsiębiorstwo otrzymało nazwę Nowa France od mojego nazwiska i z przeświadczenia, że firma wniesie na rynek nową jakość. Udało się to niejednokrotnie. Przykładem jest wprowadzenie na rynek polski materiałów elektrotechnicznych firmy Legrand, powołanie w dwa tysiące czwartym roku grupy zakupowej P H E, a następnie przystąpienie do ogólnoświatowego Stowarzyszenia Rodzinnych Hurtowni Elektrycznych F E Ż I M. W życiu każdej firmy, która chce się rozwijać i przetrwać wiele pokoleń, potrzebne są odważne i trafne decyzje.
Strategię rozwoju firmy opieramy na konsekwentnie budowanej sieci dystrybucji w oparciu o oddziały własne, a także od niedawna o oddziały franczyzowe. W dwa tysiące siedemnastym roku wdrożyliśmy własny, atrakcyjny dla obu stron model franczyzowy. To, co wyróżnia Nowe Elektro na tle wielu firm konkurencyjnych, to usługi dodatkowe, takie jak szeroko rozumiane doradztwo oświetleniowe oraz prefabrykacja rozdzielnic.
Rozbudowana sieć dobrze zatowarowanych oddziałów, gwarantujących bieżącą dostępność szerokiego asortymentu produktów, jest bardzo istotna dla naszych klientów. Myślę, że to jeden z ważniejszych aspektów, który wyróżnia Nowe Elektro na tle konkurencji. Miniony rok był pierwszym pełnym rokiem funkcjonowania nowego serwisu nowa elektro kropka p l. Udział zamówień realizowanych przez naszych klientów z wykorzystaniem tego narzędzia cały czas rośnie.
Nowa Elektro zawsze budowała swoją pozycję w oparciu o stabilne fundamenty finansowe. Posiadamy bezpieczną strukturę finansowania i prowadzimy rozważną politykę kredytową. W naszej firmie dużą wagę przykładamy nie tylko do dynamiki sprzedaży, ale także do wskaźników finansowych, takich jak rentowność, optymalne stany magazynowe oraz płynność finansową.
Nasza oferta kierowana jest zarówno do rynku profesjonalnego, jak i indywidualnego odbiorcy. W ofercie znajdują się produkty dla instalatora, dla energetyki, dla przemysłu, jak i produkty dedykowane dla klienta indywidualnego, na przykład osprzęt elektroinstalacyjny. Prowadzimy kilka programów partnerskich z naszymi dostawcami. Program Nowator, program, który towarzyszy nam od jedenastu lat. W programie tym klienci dokonują zakupów i gromadzą punkty, za które przelewamy środki na kartę płatniczą.
Na półkach naszej hurtowni znajdują się produkty większości wiodących marek. Jako polski dystrybutor staramy się szczególnie promować produkty wytwarzane przez polskie firmy lub wytwarzane w Polsce. Jest to idealne miejsce do obsługi logistycznej rozproszonych punktów sprzedaży oraz klientów w całej Polsce. Magazyn wysokiego składu zajmuje obecnie powierzchnię cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych. Powierzchnia jest podzielona na strefy. Na zewnątrz magazynu znajduje się plac kablowy wielkości około sześciu tysięcy metrów wraz z budynkiem przewijarek bębnowych. Na tym placu przechowywane są również elementy infrastruktury drogowej. W chwili obecnej centrum dystrybucyjne jest głównym ośrodkiem zabezpieczającym dostępność towarową w punktach oraz kompletującym zamówienia dla naszych klientów, tak zwana paczka po klienta.
Nasza firma dysponuje flotą ponad stu aut, zarówno osobowych, jak i dostawczych. Do sprawnej obsługi klienta wykorzystujemy również zewnętrzne firmy spedycyjne.
Nowa Elektro, pomimo swojej dużej skali działania, cały czas zachowuje swój rodzinny charakter.
Największym kapitałem w naszej firmie są ludzie. To oni są dla nas najważniejsi. Zatrudniamy ponad trzystu pracowników, w którym ponad połowa pracuje ponad pięć lat. W swoim zespole posiadamy wysoce wykwalifikowaną kadrę, która w sposób profesjonalny potrafi obsłużyć każdego klienta.
W naszej firmie pracuję od ponad roku. Poza pracą w dziale I T koordynuję promocję Podróż Marzeń kamperem Nowa Elektro, co jest dla mnie ciekawym wyzwaniem.
Warto wspomnieć o działaniach charytatywnych, dających dużo satysfakcji, przyjemności i dumy.
W dwa tysiące jedenastym roku założyłam Fundację Otoczmy Troską Życie, która otrzymała status organizacji pożytku publicznego. Swoją działalność fundacja oparła na wartościach chrześcijańskich i na nauce Jana Pawła drugiego. Zajmujemy się pomocą osobom niepełnosprawnym, szczególnie dzieciom, oraz ochroną życia od poczęcia do naturalnej śmierci.
Mam nadzieję, że przyjęta strategia ciągłego i konsekwentnego rozwoju, mająca na celu zapewnienie jak najwyższego poziomu współpracy klientom, dostawcom i pracownikom, pozwoli firmie w przyszłości umacniać się w czołówce dystrybutorów elektrotechnicznych w Polsce.